Warszawa. Samochód wjechał w trzy 15-latki na pasach. To cud, że żadna z nich nie trafiła do szpitala. W sobotni wieczór, o godzinie 18:47, centrum Warszawy stało się świadkiem groźnie wyglądającego wypadku. Na ruchliwej ulicy Emilii Plater, tuż przy wjeździe na parking do Złotych Tarasów, 76-letni kierowca Forda potrącił trzynastolatki przechodzące przez przejście dla pieszych. Wszystko wydarzyło się błyskawicznie. Chwilę nieuwagi wystarczyło, by doszło do niebezpiecznego zderzenia. Na miejsce natychmiast wezwano pomoc. Z pomocą przyjechali ratownicy z Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego Meditrans. Według relacji rzecznika prasowego Piotra Owczarka, dziewczynki doznały jedynie lekkich obrażeń. Potłuczenia kolan. I nie wymagały hospitalizacji. Ojciec jednej z nich, obecny na miejscu, zdecydował się zabrać wszystkie trzynastolatki do domu. Choć tym razem skończyło się na strachu, policja traktuje sprawę z najwyższą powagą. Śledztwo prowadzi Wydział Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji. Mundurowi analizują nagrania, sprawdzają, czy kierowca zachował należytą ostrożność oraz czy piesze miały zapewnione bezpieczne warunki do przejścia. Istnieje też hipoteza, że dziewczyny mogły wtargnąć na pasy. Choć nic na razie tego nie potwierdza. Ulica Emilii Plater, zwłaszcza w rejonie Złotych Tarasów, to jedno z najbardziej ruchliwych miejsc stolicy. Codziennie tysiące pieszych i samochodów poruszają się po tej okolicy. To nie pierwszy raz, gdy w tym rejonie dochodzi do niebezpiecznego incydentu. Dlatego policja po raz kolejny apeluje do wszystkich uczestników ruchu, kierowców i pieszych. Kierowcy powinni zwracać szczególną uwagę na przejścia. Pieszy na pasach ma pierwszeństwo. Jednak policja przypomina też pieszym, zanim wkroczycie na jezdnię, upewnijcie się, że pojazdy się zatrzymują i macie pełne bezpieczeństwo. Sekundy nieuwagi mogą kosztować zdrowie, a czasem życie. Na szczęście tym razem udało się uniknąć tragedii. Ale ten wypadek to przestroga zarówno dla kierujących pojazdami, jak i dla pieszych. Zachowanie ostrożności i wzajemny szacunek na drodze mogą uratować życie. Co sądzisz o tym, co wydarzyło się w Warszawie? Czy powinny zostać wprowadzone dodatkowe zabezpieczenia w centrum miasta? Zostaw komentarz, subskrybuj nasz kanał i bądź z nami na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami.